Dzień dobry Państwu, Rafał Forc, firma Natural Crop. Dzisiaj ponownie gościmy pana Pawła w miejscowości Moniaki, województwo lubelskie, na plantacji truskawki odmiany Honey. Dzisiaj zajmiemy się dwoma problemami, problemami, które w tym momencie najbardziej dokuczają producentom truskawki. Pierwszym problemem jest to, są to choroby. Proszę Państwa, mamy bardzo dużą wilgotność gleby. Poprzez tą dużą wilgotność gleby występują nam bardzo dużo szereg chorób. Jedną z głównych chorób, która w tym momencie występuje na plantacji truskawki, jest to szara pleść. Jest to choroba, która atakuje nam jak i kwiaty, jak i również i owoce. Rozwiązaniem, które nam pomoże powstrzymać tą chorobę, jest preparat Zumba Plant. Zumba Plant jest to preparat, który zawiera e, bardzo agresywny szczep bakterii Bacillus, który po zastosowaniu nalistnym bardzo szybko namnaża się na owocach, na liściach, na łodygach i na kwiatkach, poprzez co automatycznie e, nam nie, choroba nie rozwija się na tych właśnie częściach, częściach e, roślin. Stosowanie systematyczne Zumby Plant, czyli w takim okresie właśnie jak w tym momencie co siedem do dziesięciu dni, powoduje, że mamy bardzo dobrze zabezpieczone rośliny przed chorobami. Oczywiście również Zumba ogranicza występowanie e, skórzastej zgnilizny, tak, i antraknozy, która też również zaczyna się e, pojawiać na owocach e, truskawki. Zumbę, proszę Państwa, stosujemy nalistnie. Dawka tego preparatu wynosi od kilograma do półtora kilograma na hektar. Produkt stosujemy albo wieczorem, albo wcześnie rano. Im więcej wilgoci, tym lepiej. Możemy nawet na lekko zroszone rośliny stosować ten preparat, bo im więcej wilgoci, tym bardziej się te bakterie i szybciej y, namnażają. Możemy go łączyć, ten preparat, również z nawozami różnego typu, czy z wapniowymi, czy jakie Państwo tam u, u, używacie produkty, oraz z chemią konwencjonalną. Są pewne wyjątki, nie możemy tego preparatu mieszać z topsinem i z produktami zawierającymi, zawierającymi, zawierającymi tiofanat metylu również oraz produktami dezynfekującymi, tak jak miedzian czy produkty zawierające miedź. Drugim zagadnieniem, którym chciałbym dzisiaj poruszyć, jest jędrność, twardość truskawki, z którym macie coraz, bardzo, coraz bardziej Państwo problem. Zeszły rok pokazał, że kto nie zadbał o odpowiednie nawożenie wapniem i krzemem na owoce, miał bardzo duże problemy. Otóż była taka sytuacja, że przez pewien okres czasu była susza, później przyszły bardzo intensywne opady deszczu, co spowodowało, że ta truskawka po prostu nam się w rękach, jak zbieraliśmy z krzaków, rozpływała. Jedn-, takim rozwiązaniem na ten problem jest produkt Smart Seal. Jest to produkt, jest to nawóz krzemowo-wapniowy z mikroelementami. Jest to nawóz nalistny, stosujemy go łącznie z, z chemią konwencjonalną lub nawet z Zumbą Plant, o którym wcześniej mówiłem.
Proszę Państwa, dawka tego preparatu jest od dwóch do dwóch i pół kilograma na hektar jednorazowo. Te zabiegi wykonujemy tym preparatem co pięć, siedem, co dziesięć dni, w zależności od przebiegu pogody. Nawóz systematycznie stosowany powoduje nam to, że właśnie będziemy mieć twardą, jędrną truskawkę i ona nam nie będzie się rozpływać w rękach i dłużej będziemy mogli ją e, przechować. Zaczynamy stosowanie tego preparatu od momentu kwitnienia. Tak jak Państwo widzicie, mamy około pięćdziesiąt procent wykwitniętych kwiatów na truskawce. Od tego momentu możemy stosować Smartseal systematycznie, między zbiorami również, praktycznie do samego końca zbiorów. Tak jak Państwo słyszycie w radiu czy w telewizji, synoptycy zapowiadają bardzo mokry czerwiec i maj był mokry i mamy i będzie prawdopodobnie czerwiec bardzo mokry, więc w takim okresie właśnie taki preparat krzemowo-wapniowy pozwoli Państwu pozbyć się tego problemu. Chciałbym jeszcze dopowiedzieć, że obydwa preparaty możemy stosować w uprawie, w uprawach ekologicznych, ponieważ jeden i drugi preparat ma certyfikat wydany przez Jung w Puławach do upraw ekologicznych.